To jest właśnie ta L-ka, ten układ L. Idziemy do środka zobaczyć, jak to tam wygląda. Widać, że tu nikogo nie było już dwadzieścia lat. <clears throat> Gdzie tutaj były świnie, bo Werkstatt. Zamykane to było. Jakiś wentylator tu leży. Zobaczcie, jak dawno tu nikogo nie było. <clears throat> Po Wajmonimol. W drodze do nowych, do celu, do mety. Ford Way Prophet. Pogoda Forda. Patrzcie, tutaj Ford pięć tysięcy z pługiem czteroskibowym. Ford. Ford ma moc. Taki jakiś stary plakat. Podkowy. A zobacz, jak Siporex się roz, rozwarstwia. A to nie wiem, co to było. Takie plade. Danmarks Vindmølleforretning. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. Czyli ten plakat jest rok wcześniej zrobiony niż ja przyjechałem do Danii, czyli dwadzieścia dziewięć lat ma ten plakat. A ja tu siedzę już dwadzieścia osiem lat. dziewięćdziesiąty piąty rok, to w Polsce nie wiedzieliśmy, że będą jeszcze chyba wiatraki. Tu jest jakiś lord. Wszystko jest, wiecie, do wyrzucenia. Larod. Alzacja, no to to wiecie, to Francja jakiś plakat. O, patrzcie. E, safe. Ale ciężki. E, safe Franza Jägera. Rocznik e, czterdziesty drugi z gangu Olsena. Tu jeszcze może być forsa schowana tam. Ale wiecie, to jest urbex, nie możemy tutaj nic brać. Jakiś śrutownik. Meton. I tam na górę pójdziemy zobaczyć dach i tam co było pompowane. Zobaczcie, jaka technologia z lat, nie wiem, osiemdziesiątych na pewno jeszcze. Start.
Stop. Wszystko narysowane ładnie. osiemdziesiąte lata. Wentylator spadł z dachu. Czy nie? Tu nie ma nic. I tutaj są te wszystkie pomieszczenia L. Podzielone są. A mówił, że to jest wszystko puste. I tam jest też podzielone na trzy sekcje, bo on to kiedyś wynajmował ludziom. Tutaj ludzie mieli swoje, wiecie, rzeczy trzymali z miasta ludzie, jakieś tam przyczepki, czy tam rowery, nie wiem. I to było wynajmowane przez pe- pewien czas i on ich teraz wyprosił, bo to będzie zburzone. I tamte trzy sekcje są takie same jak tu. Także widzicie, takie bielki, deski na suficie. Nie, nie czuć tutaj już świń, bo tutaj świń nie ma chyba ze dwadzieścia lat. Ja pamiętam, że jak przejeżdżałem tutaj, to tu może były świnie pierwsze pięć lat, a później już nie było. Tuczniki tu mieli. I to było, no. No tam nie będziemy szli, bo to jest tam, tam jest tak samo jak tu powiedział. Bo to wynajmował trzem innym osobom. Nie wiem, po co są tutaj te rury w oknach. Co, żeby świnie nie uciekły? Że one i tak by nie uciekły przecież. Tuczniki. Idziemy na górę teraz zobaczyć. Tu po podłodze widać, że tu były klatki. Tu był korytarz. I tutaj chyba była centralna, ta, te centralne miejsce, co ten wyciąg do, do obornika. Że oni tutaj było ścielone słomą. Jeżeli ten wyciąg tam na dworze, co leży, co rozwalony jest, jest, czyli to było takie wyciąganie i oni to zalali betonem i taki lot z tego jest. Tu muszę uważać, żeby nie wpaść. O, zobaczcie, podłoga jest keramzytowa. Jakieś dziesięć centymetrów. Idziemy na górę. Keramzyt jest. Tu muszę wziąć drabinę i wejdziemy tam na górę, bo to jest jedyne miejsce, którędy można wejść na górę, to tędy. Jesteśmy na górze. Tutaj mamy jakieś stare rurociągi od paszy. To ma milion lat. Tutaj jakiś silos zbudowany milion lat temu, ze czterdzieści lat ma albo z pięćdziesiąt z drewna. Meton. Silos. Zobaczcie, jeszcze ma podpory tutaj z Kvernelanda lemieszy.
Tutaj waga. Waga Mecon. Ważyło po dziesięć kilo czy po pięć i wrzucało. Zobaczcie, jaka to była technologia czterdzieści lat temu. Zadziwia mnie ta podłoga dziesięciocentymetrowa z keramzytu tutaj. Kominy wentylacyjne. Te płyty są na pewno azbestowe. Te na dachu też, bo to jest lata osiemdziesiąte albo siedemdziesiąte. Słoma ta ma milion lat. Zobaczcie, ile tutaj kotów przeleciało i innych, nie wiem, szczurów. No nie ma tutaj tych odchodów od szczurów. Tak zwany Rocelord. Ale widać, że te snopki leżą tutaj czterdzieści lat. Co najmniej. Czekajcie, środkiem nie idę, bo są te kanały i można w nie wpaść. Muszę iść tym pasem. Łat nie ma, znaczy są łaty, ale one są z takich kantówek. osiem, sześć na dziesięć, osiem na dziesięć. I te kantówki trzymają cały dach. Krokwie. To drzewo jest po prostu niezjedzone w ogóle. Zobaczcie, ile tu jest drzewa. Ja dziękuję. I to wszystko idzie do zburzenia. Patrzę, czy są korniki w drzewie, wiecie? Jeden silos i drugi silos. Musiałem się tu dostać do góry. Zobaczcie, jaka tu praca została włożona i to wszystko zostanie zniszczone. Wyobrażacie sobie swoje farmy za, za następne pokolenie, które je sprzeda albo zniszczy? No zobaczcie na te, na te drewno. Przecież te krokwie to kosztuje majątek taki, taki dach. Teraz policzymy, ile jest tych krokwi. One są piętnaście na dwanaście chyba. To było piętnaście, nie wziąłem miarki, ale piętnaście na dwanaście. Ile tu jest keramzytu na podłodze. Tutaj można wpaść. Danger. Muszę uważać. Szeroko ręce. Jakby leciał. Podłoga keramzytowa. Tak zwana lika, jak to mówią w Danii. Bo ona u nas work, na workach jest napisane leka. Też w Polsce jak ja robiłem e, e, izolację piwnicy z keramzytu, jak widzieliście film, to też jest leka. I oni mówią lika na to.
Tu jaka bielka. Zobaczcie, wszystko tutaj otynkowane od środka. Przecież to ten gościu, co to robił i jak on zobaczy, że to rozbiorą, to się w grobie przewróci. Po prostu na drugą stronę. Nie no, te, te krokwie to są mega. Musimy obliczyć wartość tych krokwi, bo jak jest e, duża wartość, to nie wiem, czy się nie, nie, nie zdobyć i nie, nie rozebrać tego mu budynku. Dostanę za to pieniądze i jeszcze te, te, te krokwie bym wziął. Bym zbudował e, wiatę, żeby postawić pług. I to nie jeden. Patrzcie, ja tu idę, idę. Patrzcie, jakie to jest daleko. Czy nie jeden rolnik by chciał mieć ten budynek? Patrzcie. Halo! Lolo, lolo. Ale echo, kurczę. Ijo, ijo. Masakra. Co ty mówicie? Same, zobaczcie, ile samej podłogi keramzytowej to będzie. To jest po to, ten, ta podłoga jest po to keramzytowa, żeby to była izolacja, żeby wiecie, tucznikom nie było zimno. Żeby woda się nie skraplała. Co, już zaorane i zasiane? Tak szybko? To jest ten zbiornik. To jest to siok. To znaczy, nawet od środka jest pięknie otynkowany ten, ten Siporex. Siporex czy Suporex, jak wolicie mówić? Liczymy, ile jest, ile jest krokwi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, po rosyjsku mówię, dwanaście, trzynaście, to już mamy czternaście i piętnaście. Tu mamy, to jest piętnaście. A jeszcze są te jętki. Mamy piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści, trzydzieści sześć. Czyli siedemdziesiąt dwie, siedemdziesiąt dwie T, siedemdziesiąt dwie, dwanaście na piętnaście, łat nie wiem ile jest, milion. Później jeszcze te miecze, jętki. To jest niesamowita ilość drewna, to trzeba przeliczyć. No i długość tego podejrzewam jest dwa, trzy, cztery, pięć, sześciometrowe są, siedmiu prawie. No sześcio. siedemdziesiąt dwie sześciometrowych tych jętki. Z drzewo jak nowe, zdrowe niesamowicie. Nie wiem, czy się za to brać, czy nie. Może zrobiłbym akcję rozebrania tego. Bo już rozbierałem takie rzeczy, tylko muszę wam filmy pokazać, bo nie mam kiedy ich zmontować. Mam film, jak rozbierałem taką bliźniaczą e, dwa budynki tuczarni. Muszę wam ten film zmontować, bo jest fajne to. Dobra, tak, tak to wyglądało. Mam nadzieję, że film wam się podobał. <laughs> Słuchajcie, musieliśmy tu na chwilę wrócić, bo dostałem nową informację od właściciela, że przed świniami tutaj, przed tucznikami, tutaj było sto koni. Czaicie temat? Dlatego są te rury tutaj. Ja go zapytałem, słuchaj, po co świniom były te rury? Mówi, stary, budynek jest z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, czyli ma pięćdziesiąt cztery lata. I to było sto koni. Nie wiem, czy to były konie jeździeckie, no chyba. Czy na kiełbasę, no nie powiem wam. Nie, nie, nie wiem. Lubicie kiełbasę z konia? Bo ja nie za bardzo. I dlatego to jest to, żeby konie nie wybijały y, pyskiem tutaj szyb. Później pod koniec lat siedemdziesiątych kupił to jego ojciec, który był drugim właścicielem. I przerobili to wszystko na tuczarnię, na świnie. Czyli konie odeszły i zostały y, tuczniki. I tuczniki były tutaj do roku tysiąc dziewięćset, do dwutysięcznego roku chyba. No jakoś cztery pięć lat jak ja tu byłem, tu, tu jeszcze mieli te tuczniki, pamiętam. Bo ten wyciąg na, na, tam działał i, i to działało. Jak jechałem drogą, to widziałem, że o, usuwają obornik. Obornik czy gnój od świń. No także taka jest historia tego budynku. Z siedemdziesiątego roku jest budynek, czyli ma pięćdziesiąt cztery lata. Jeżeli podobała się wam taka wycieczka, pamiętajcie łapkę w górę.
Lubię chodzić po takich e, urbexach, explore, exploringach. Aha, jeszcze jedna informacja. Ten silos, co jest na górze, ten drewniany taki, co widzieliśmy przed chwilą, on był, on jest tu nad nami. I w tym silosie to jest otwór. I w tym silosie był owies dla koni. I konie jadły ten owies. Ale czy konie nie lubią owsa bardziej takiego całego, żeby sobie porzuć? Nie pracowałem nigdy przy koniach. Zawsze się bałem, że mnie kopną. Dobra. Jeżeli podobała wam się wycieczka z tej farmy do zniszczenia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, gdzie były kiedyś sto koni, sto koni do stu brzegów dopłynie setną nocą. I później od lat osiemdziesiątych były tutaj tuczniki przez dwadzieścia lat. Czyli dziesięć lat konie, dwadzieścia lat tuczniki, a później było miejsce na, wiecie, storage taki, na magazyn dla ludzi na wynajem. I taka historia jest tego miejsca. Miejsce będzie zrównane z ziemią. Szkoda mi tego drzewa, drewna, bo te krokwie są piękne. Nie wiem właśnie, czy się tego podjąć. Zrobić recycling, czy nie. Do następnego odcinka.